Kryzys w systemie zdrowia dotyka wszystkich. Najczęściej pogorszenie dostępności do lekarzy dostrzegają osoby w wieku trzydzieści trzydzieści dziewięć lat, sześćdziesiąt procent, a w przedziale czterdzieści czterdzieści dziewięć lat to pięćdziesiąt sześć procent. Właściwie tylko w grupie osiemnaście dwadzieścia dziewięć ten odsetek jest nieznaczny, na poziomie osiem procent. Ten problem zdaje się jednak być niezauważany przez Donalda Tuska. Po tym jak prezes Naczelnej Izby Lekarskiej nazwał sprawę po imieniu,
Ortopedycznych. Czy takich miejsc, takich szpitali w Polsce jest dużo?
Mamy informację o tym, że odsyłani są rzeczywiście z kwitkiem pacjenci, w tym również pacjenci chorzy onkologicznie. W tym roku wyjątkowo trzeba powiedzieć mocnymi słowami, N F Z po prostu zbankrutował.
szef rządu skupił się na podważaniu problemów onkologicznych, choć odsyłanie tych pacjentów również miało miejsce w ostatnim czasie. Zapomniał jednak, że dla wielu pacjentów nieonkologicznych nie ma w ogóle terminów wizyt i zabiegów.
Pacjenci są regularnie odsyłani, nawet jeżeli nie, to, nie są to zabiegi onkologiczne, to przecież jest szereg innych chorób, które wymagają natychmiastowego leczenia, bo w przeciwnym wypadku, jeśli nie śmierć, to wielki ból, którego też nikt nie powinien cierpieć.
Jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa zdrowotnego, mam wrażenie, że decydenci zapominają o tym, że ten zabieg planowy tak naprawdę dzisiaj może być planowym, a kolejnego dnia pacjent może znaleźć się w stanie ciężkim, w stanie ostrym na S O R. Tego nie chcielibyśmy. Mamy doskonale przygotowaną kadrę wspaniałych lekarzy, doskonale przygotowane szpitale, bądź coraz lepiej przygotowane szpitale.
Polacy dostrzegają dramat w ochronie zdrowia, najbardziej odczuwają to mieszkańcy małych miejscowości.
Prawda jest taka, że te konsekwencje nie będzie odczuwał ich premier Tusk, nie będzie ich odczuwać Rada Ministrów. Będą je odczuwać ludzie w mniejszych miejscowościach, w powiatach, ponieważ już dzisiaj słyszymy głosy o tym, że żeby za te pieniądze mieć system ochrony zdrowia, który będzie działał, potrzebujemy zlikwidować trzydzieści procent szpitali. Gdzie one znikną? W powiatach.
Sama minister zdrowia ostrzega, że w przyszłym roku w budżecie zabraknie dwadzieścia trzy miliardy złotych na zdrowie Polaków. W tym roku ta dziura w N F Z może wynieść czternaście miliardów, a jej skutki są dotkliwie dostrzegane i oceniane przez pacjentów.
Donald Tusk zupełnie świadomie głodzi finansowo system ochrony zdrowia. Uważam, że tu jest w pełni cyniczne działanie ze strony premiera, absolutne zlekceważenie.
Jutro lekarze spotkają się z prezydentem Karolem Nawrockim, który natychmiast z zaproszeniem odpowiedział na pismo ze strony Izby. Takie samo pismo lekarze wysłali do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Jednak pomimo dramatycznej sytuacji pacjentów, personelu medycznego i niemedycznego szpitali odpowiedzi brak. Monika Rudka, Republika.